Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Top, która pojawia się co drugi poniedziałek o godzinie dwudziestej. Są to moje zestawienia i rankingi zgodne z założonym kryterium, mniej lub bardziej mierzalnym. Dzisiaj skupimy się na pięciu najładniejszych autach, które dotychczas pojawiły się na naszym kanale. Wiem, że ten odcinek za tydzień może być nieaktualny, bo przetestuję coś ładniejszego, ale jestem gotów ponieść to ryzyko. W opisie znajdziecie linki do testów prezentowanych modeli. Wybór nie był prosty, a metodologia wyboru jest ukryta gdzieś w zakamarkach mojej głowy. Jak inaczej ocenić piękno? Wy na końcu filmu zdecydujecie w ankiecie. Jednak nie poszedłem na łatwiznę i dodałem nutkę rozsądku do moich wyborów. Miejsce piąte. Saab dziewięć pięć N G. To była trudna decyzja. W testach jeździłem różnymi autami premium, jednak były one stonowane, zachowawcze, jeździło się nimi świetnie, ale emocje były gdzie indziej. Dopiero jak pojawiła się okazja do testu ostatniego Saaba, przekonałem się, że takie auto też może być wyraziste. Linia nadwozia przypomina swoich mniejszych braci, jednak z tyłu mamy niecodzienny zabieg stylistyczny, gigantyczny słupek C, przez co mamy wrażenie, że to liftback, a nie sedan. Jak już się oswoiłem z pierwszym wrażeniem, zobaczyłem, jakie smaczki udało się wprowadzić do tego auta. Dwukolorowe lusterka, które świetnie komponowały się ze słupkiem A, światła o zielonym zabarwieniu, a we wnętrzu akcenty lotnicze. Pamiętajmy, to ostatni Saab, który właściwie jest Oplem Insignią, ale w dużo ciekawszym opakowaniu oraz ze sprawdzoną technologią. Dodatkowo została wyprodukowana stosunkowo mała ilość tego modelu, więc za jakiś czas będzie to biały kruk. Gwarancję tego mają na pewno właściciele wersji kombi, których jest podobno trzydzieści trzy sztuki na świecie. Miejsce czwarte. Alfa Romeo sto pięćdziesiąt dziewięć, czyli włoska robota. Nie mogę nie wspomnieć o sto pięćdziesiąt sześć, która zaczęła tę linię stylistyczną, jednak to sto pięćdziesiąt dziewięć stało się szersze, niższe, bardziej przysadziste i to nie tylko efekt wizualny. Alfa świetnie trzyma się zakrętów. Do tego ogromny logotyp na grillu, który właściwie zajmuje jego całość. Jednak tak jak z nerek B M W wszyscy się podśmiechują, to w przypadku Alfy wygląda to dobrze. Sześć przednich reflektorów, tylko Włosi potrafią takie coś tak skomponować, że nie wzbudza kontrowersji. Co ważne, Alfa dała radę zrobić też ładne wnętrze. Motyw przewodni to koło, sporo tuneli, ramek, cudownie wygląda wkomponowany zestaw wskaźników w sportowym stylu. Jednak perfekcyjny wygląd trochę się odbił na ilości miejsca we wnętrzu. Dla tego designu jestem w stanie przymknąć na to oko. Aha, jeździłem kilka dni piękną Włoszką i ani razu nie wybrałem numeru pomocy drogowej, więc niedowiarkowie, nie śmiać się i docenić włoski kunszt. Miejsce trzecie. B M W seria jeden E osiemdziesiąt dwa. Dlaczego? Bo takich aut nie ma już zbyt dużo i pewnie ich przybywać nie będzie. Zazwyczaj dla oszczędności coupé w klasie kompaktów tworzy się, robiąc z tyłu troszkę niższą linię dachu auta i każe się to coś nazywać hot hatch. Jednak B M W zrobiło to po swojemu. Po pierwsze, napęd na tył i sześć cylindrów w aucie klasy kompakt. Do tego wszystko zamknięte w miniaturce B M W serii trzy.
Czego chcieć więcej od życia? Jest to auto, które wkrótce będzie youngtimerem i to w pełni zasłużenie. Do tego urzekł mnie tradycyjny wygląd B M W. Z przodu nerki, okrągłe lampy za kloszem, mini lusterka, drzwi bez ramek, długa maska i ultra krótki tył. W środku siedzę tak nisko, aż muszę zadzierać głowę, aby spojrzeć w oczy kierowcy suwa, który przejeżdża obok mnie. Testowałem egzemplarz, który miał sporo kilometrów za sobą, ponad trzysta tysięcy i zużycie było widać po liczniku kilometrów. Naprawdę B M K była jak nowa, aż zrobiliśmy sesję foto, aby pomóc w sprzedaży tego auta. Do dzisiaj mam jedną z fotek na tapecie laptopa służbowego. Próbowałem na prywatnym, ale wiecie, narzeczona. Kupujcie, to jest prawdziwe coupé z mocnym pazurem. Miejsce drugie. Volkswagen Scirocco trzeciej generacji, a właściwie następca Corrado. V W ma to do siebie, że próbuje odciąć się od pewnych modeli, nadając im inne nazwy. Jak się okaże, że to nie wina nazwy, że coś ciężko sprzedać, to wraca do starej, ale nie o tym. Linia nadwozia zdradza nam, że to auto zostało stworzone do dynamicznej jazdy. Mocne przetłoczenia, tył szeroki na dole i węższy u góry. To auto jest niskie i agresywne, jednak od razu widać, że to Volkswagen. Wygląda trochę jak projekt szalonego designera, który wyłamał się i zaprojektował Golfa wedle swoich marzeń. Jednak zabrakło mu kreatywności i wsadził do środka całe wnętrze typowego Golfa. Nie jest brzydkie, ale cholernie nudne. Zawsze mówię, że prowadząc auto siedzi się w środku, a prowadząc Scirocco może się wydawać, że jedziemy utwardzonym Golfem. Za to zaskoczyło mnie to, że jest to pełnowartościowy samochód czteroosobowy. Z tyłu sporo miejsca dla dwóch dorosłych i sensowny bagażnik. No i jak chcemy być totalnie racjonalni, to kupujemy dwa zero T D I, który nawet pasuje do tego auta, poza kle-kle na zimnym silniku. A jak ktoś woli benzynę, kupuje T S I. W teście kilka porad, jak nie wpaść na minę w tym temacie. Scirocco wygląda świetnie i nie musi to być auto do jazdy od święta. Nadaje się do codziennego użytkowania. Czas na miejsce pierwsze. Ford Mustang szóstej generacji. Dlaczego? Od zawsze kochamy amerykańską motoryzację, chociaż bardziej znamy ją z filmów niż z życia codziennego. Przecież mało kto z nas na co dzień jeździ wielkim coupé z V osiem i to pewnie dlatego mało kto dostrzega ich wady, czyli właściwości jezdne i jakość wykończenia wnętrza. Ford, wprowadzając piątą generację, która optycznie mocno nawiązywała do pierwszej, osiągnął całkiem spory sukces. Nostalgia włączona i sprzedaż ruszyła. Jednak dopiero szósta generacja jest autem, które może rywalizować z europejską konkurencją. Krwista czerwień, pomruk V osiem i bardzo przyzwoite wnętrze wraz z nowoczesnymi technologiami, na przykład elektronicznymi zegarami. Wyraziste linie, ledy, wloty powietrza na masce oraz spore rozmiary jak na coupé. To wszystko pozwoliło osiągnąć efekt wow przez duże W w tej amerykańskiej wyścigówce.
Powiedziałem wyścigówce? Nie do końca. Z jednej strony gabaryt i masa mówią, że cruising jest mu pisany. Z drugiej strony napęd na tył z subtelnie działającym E S P potrafi dać sporo emocji, nawet na suchej nawierzchni. Plotka mówi, że zimą Ford nie robi jazd próbnych tym modelem. Za duże ryzyko. Dla chętnych jest jeszcze wersja cabrio. Co zrobiło jeszcze większe wrażenie? Dźwięk wydobywający się z wydechu, który można regulować. Możecie zapytać, gdzie jest ta nutka rozsądku, o której wspominałem na początku? Nowy Mustang z V osiem kosztuje dwieście tysięcy złotych, a więc tyle co na przykład Superb cztery na cztery w T D I. Wiecie co wybrać? Na tym kończymy moje zestawienie pięciu najładniejszych modeli przetestowanych dotychczas na kanale OTOMOTO T V. Zagłosujcie w ankiecie w prawym górnym rogu, które z tych pięciu wy uważacie za najładniejsze. Zapraszam także do komentowania. Wiem, że pewnie każdy ma swoje typy, więc chętnie się wczytam w komentarze, co i dlaczego wam się podoba. Dajcie znać, co myślicie o nowym formacie, a my nagrywamy kolejne topy, nie mylić z wtopy, czwartkowe testy aut używanych oraz Q and A. W opisie znajdziecie linki do wszystkich testów wspomnianych w dzisiejszym rankingu. Cześć! Wiecie, co wybrać? Wiecie, co wybrać. Wiecie, co wybrać. Wiecie, co wybrać. See?